Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj wracamy do narodzin Jezusa i do tego, co uczymy się o narodzinach Jezusa. Chciałbym dzisiaj zadać pytanie, dlaczego imię Jezus? Myślę, że jest to taki temat, który często nam jako chrześcijanom gdzieś chyba nie jest taki bardzo znany. Mam wrażenie, że znacznie częściej omawiamy właśnie to, że Jezus jest Chrystusem. Tłumaczymy, że Chrystus to Mesjasz, Mesjasz to namaszczony, to król, oczekiwany, władca i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to jest prawda. Natomiast zwróćcie uwagę, że w Ewangelii Mateusza w pierwszym rozdziale, 21 werset, anioł mówi Józefowi, a urodzi syna i nadasz mu imię Jezus. Czyli zwróćcie uwagę, że nie tylko chodzi o to, że nadasz mu imię, bo to, że nada mu imię, to by było ważne jakby dla niego, że on jest tutaj potraktowany poważnie jako ten ziemski ojciec, ale właśnie, że nadasz mu imię Jezus. No i tutaj się pojawia pytanie, dlaczego właśnie takie imię? To imię ewidentnie ma znaczenie. To nie chodzi o jakieś estetyczne znaczenie, że fajnie brzmi, tylko chodzi o pewne znaczenie, które za tym imieniem się kryje. I tutaj wydaje mi się, że bardzo często ewangeliczni chrześcijanie nie za bardzo wiedzą, dlaczego imię Jezus, a dlaczego nie jakieś inne, dlaczego nie Mojżesz, też fajne imię i znacznie łatwiej by było je chyba rozszyfrować. Dlaczego nie imię Abraham, dlaczego nie imię Dawid II, czy cokolwiek, no, jakiś taki bardziej powiedzmy trop oczywisty. I trzeba by zacząć od tego, że... Aha, jeszcze jest tłumaczenie też, albowiem on zbawi lud swój od grzechów jego, czyli to imię Jezus jest powiązane z tym właśnie działaniem zbawiania, ratowania ludu od jego grzechów. Czyli są jakby dwie składowe tego imienia, czy tego wyjaśnienia, dlaczego to imię. Zbawianie, ratunek i od jego grzechów. I myślę sobie, że kiedy właśnie próbujemy zrozumieć, dlaczego imię Jezus, no to mamy punktem wyjścia dla nas musi być to, że imię Jezus jest po prostu formą, odmianą imienia Jozue. I chyba tak by było najbardziej taki, można powiedzieć, wierny sposób, jeśli chodzi o tło tego imienia, to tłumaczenie tutaj tego wersetu powinno brzmieć. Urodzi syna i nadasz mu imię Jozue, albowiem on zbawi lud swój od grzechów jego. No i pojawia się pytanie, dlaczego Jozue? I chciałbym dzisiaj mówić o jednym, takim najbardziej oczywistym Jozuem, a jutro, jak Pan Bóg pozwoli, o drugim Jozuem, którego mamy w Starym Testamencie. Myślę, że jeden i drugi w jakiś sposób nam podpowiada, dlaczego Jezus, dlaczego to imię i co w związku z tym mamy rozumieć o tej osobie.
I dzisiaj chciałbym zacząć od właśnie Jozuego, którego mamy w Starym Testamencie, pierwszego Jozuego z Księgi Jozuego, czyli ucznia Mojżesza, tego, który był jego uczniem w zasadzie taką prawą ręką prawie cały czas. No i oczywiście tą osobą jest również, która wprowadziła naród izraelski do ziemi obiecanej. Mojżesz właśnie nie wszedł, zatrzymał się. Jozue jest tą drugą osobą, do której tuż się Bóg przyznaje, potwierdza jej autorytet przez rozstąpienie się Jordanu. Oczywiście rozstąpienie się Jordanu ma się nijak, jeśli chodzi o cud, czy skalę cudu do rozstąpienia się Morza Czerwonego, ale też zwróćmy uwagę, że jakby to rozstąpienie się Jordanu jakby było cudem dla potwierdzenia Jozuego, nie miało jakby innych praktycznych wartości, tak jak właśnie zatopienie armii egipskiej w wodach Morza Czerwonego. I faktycznie Jozue został potwierdzony. Jakby jego charakter, jego tożsamość została potwierdzona w ten sposób. Lud rozpoznał, że tak jak z Mojżeszem był Bóg, tak jest również z Jozuem. I myślę sobie, że to samo w sobie jest pewnym tropem dla nas, to znaczy, że po Mojżeszu jest Jozue. Kiedy patrzymy na te wszystkie zapowiedzi proroka takiego jak Mojżesz, pewnej kontynuacji mojżeszowej, no to właśnie nie Mojżesz 2, a Jozue, czyli Jezus. Myślę sobie, że to jest pierwsza taka intuicja, czy taka pierwsza podpowiedź, że właśnie no, wchodzimy w jakieś nowe przymierze, w jakieś nowe przejście. Ze starego jakaś ważna zmiana nas oczekuje, która nas wprowadzi w nowe. Druga rzecz, kiedy patrzę na Jozuego, ważne jest ziemia obiecana i ten wątek tego, że jakby wchodzimy w przestrzeń Bożą, która jest do zajęcia, i kiedy patrzymy na Ewangelię Mateusza, która się kończy wielkim nakazem misyjnym, a która się rozpoczyna właśnie tym, że Jezus jest naszym Mesjaszem, to znowu jest pewna podpowiedź, że no, On jest tym nowym Jozuem, ten nowy Jozue, który nas wprowadza już nie w przestrzeń ziemi obiecanej, tylko w wymiarze tym, który był obiecany Abrahamowi właśnie w Starym Testamencie, ale raczej realizuje tą część obietnicy Abrahamowej, która podpowiada, że jest błogosławieństwem dla całej ziemi, dla wszystkich ludów, dla wszystkich narodów, dla tych wszystkich narodów, które Bóg chciał rozproszyć po całej ziemi. W związku z czym to coś, co wnosi Jezus, odnosi się do wszystkich narodów po całej ziemi i zresztą też to potwierdza właśnie to proroctwo, które mówi o tym, że ta Ewangelia ma być głoszona na świadectwo wszystkim narodom.
Kolejna, myślę, taka dosyć ciekawy wątek, kiedy myślimy o tym, kim był Jozue. No to Jozue, pomimo tego, że może nie jest taką postacią główną, kiedy patrzymy na Stary Testament, to jest w zasadzie poza tym, że nie poznali kilka razy, no nie zapytał jakby o wolę Bożą, jeśli chodzi o Aj, również z Gideończykami gdzieś tam go wyprowadzili w pole, ale tak naprawdę to jest człowiek, który bardzo dobrze kończy. Na pewno znacie ten werset, który często sobie gdzieś tam też po domach piszemy: ja i dom mój będziemy służyć Panu, a wy, ty Izraelu, wybierz sobie, komu chcesz służyć. W jakimś sensie można powiedzieć właśnie, że rzeczywiście Jozue wprowadził ten lud w tą rzeczywistość ziemi obiecanej. Cała ziemia została przekazana, ale jednocześnie ciągle coś pozostawało do zrobienia. No i tu jest podobnie, że jakby właśnie on wprowadził, ale ciągle, czyli nasz Jozue, Jezus wprowadził, ale ciągle pozostaje coś ważnego dla nas do zrobienia w tej ziemi, do której zostaliśmy wprowadzeni. I jest właśnie taką postacią Jozue, ja bym powiedział, no nie mogę powiedzieć, że nieskazitelną, bo to bym skłamał, ale jest taką postacią właśnie bardzo pozytywną, taką postacią, która nie miała jakiegoś poważnego upadku w swoim życiu. To była raczej postać wierna, postać posłuszna, postać, która przejęła po Mojżeszu, postać, która wprowadziła, postać, która dobrze skończyła, nie miała żadnej Batszeby po drodze. I w pewnym sensie wydaje mi się, że właśnie znowu, oczywiście to jest archetyp, oczywiście to jest znak, to nie jest spełnienie, to jest pewna podpowiedź i zapowiedź, ale jednak w tym sensie Jozue jest takim bardzo dobrym obrazem kogoś, kto nas wprowadza w nową rzeczywistość, jest posłuszny Bogu, jest sumienny, jest wierny, jest pełen odwagi i się sprawdza, i się sprawdza. Także to jest taki pierwszy trop, który bardziej się wiąże z tym pierwszą częścią, że on zbawi swój lud, czyli on uratuje, on jakby ten lud właśnie ten lud jakby przygotuje do tego zadania, które mają w tej nowej ziemi, w tej nowej przestrzeni. I będzie w tym wszystkim wierny Bogu. Tyle o pierwszym Jozuem, jutro powiem trochę więcej o Jozuem drugim. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że wprowadziłeś nas właśnie do tej nowej przestrzeni, że ratujesz nas od grzechu, a jednocześnie wskazujesz nam zadanie. Bardzo Cię proszę, żebyśmy byli Tobie wierni, żebyśmy widzieli, że ten nasz drugi Jozue, Jezus, prawdziwy, doskonały, jest kontynuacją tego pierwszego i żeby też nam to coś dawało do myślenia odnośnie naszego zadania i naszego Tobie posłuszeństwa. Z Bogiem i do zobaczenia.